Pomidory i papryka. Są różne pomidory i zarazem różne papryki. Nasiona papryki, skąd je wziąć? Możemy kupić gotowe w opakowaniach albo po prostu rozciąć. W środku są pesteczki. I te właśnie nasiona odkłada się to samo, czy dotyczy to pomidorów, czy papryki. Odkładam na tydzień czasu, tak żeby wyschły w suchym, przewiewnym miejscu. I po tygodniu można powiedzieć, że są już gotowe. Potem nasionka te namaczam na dwie godziny w wodzie i każde jedno nasionko wysadzam. Wysadzam do podłoża, które jest przygotowane do właśnie sadzonek. Z tym, że każde jedno nasionko sadzę oddzielnie co dwa centymetry. Także to mi umożliwia to, że jeżeli na przykład bym rozsypał, zagęścił je, po wzroście muszę je bardzo szybko pikować. Kiedy wysadzam? Paprykę wysadzam trzy tygodnie wcześniej przed pomidorami, dlatego że nasionka kiełkują dopiero po czternastu dniach. Wymagają wyższej temperatury także przy wegetacji, a więc w domu nie zapewnię im tego, dlatego paprykę wysadzam trzeci tydzień lutego. Zaczynają się powolutku kiełkować nasionka, dopiero jest pierwszy tydzień marca. Pomidory z kolei wysiewam w połowie marca. Nasiona pomidorów kiełkują już po siedmiu dniach. Też staram się tak, żeby każde jedno nasiono było w podłożu uniwersalnym rozstawione co dwa centymetry, także nie muszę tak szybko ich pikować, bo są bardzo malutkie i delikatne. Jeżeli bardzo dużo posadzimy koło siebie, no to wiadomo, łatwo jest do uszkodzenia i bryły korzeniowej, i listków. Także lepiej posadzić rzadziej, troszeczkę dłużej się pobawić, ale zapewnia nam to, to że będziemy mogli sobie. Po trzech tygodniach pomidorki i papryka, przede wszystkim papryka to wymaga czterech tygodni, także będzie wyglądała dopiero Tak jest, po czterech tygodniach ma dwa listki, zaczyna wychodzić większy. Dlaczego tak się dzieje? Papryka lubi bardzo wysoką temperaturę, dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem stopni. Po sześciu tygodniach ona ma dopiero pierwsze dwa właściwe listki, a więc rośnie bardzo wolno do czasu, zanim będzie gotowa do wysadzenia. Jeszcze będę potrzebował czterech tygodni. Minęło właśnie osiem tygodni, a więc dwa miesiące. Jak widzicie, od wysadzenia pomidory wcale nie są takie znowu wysokie. Ten jest wyższy, ten jest troszeczkę mniejszy. Moje papryki bardzo ładnie podrosły, także nawet troszeczkę można powiedzieć, że są za wysokie. A więc teraz jest czas na to, żeby je przepikować. Będę je pikował do takich właśnie doniczek, jest to jedenaście centymetrów na jedenaście wysokości. I podłoże, które używam, jest to podłoże, dwie porcje podłoża uniwersalnego i jedna porcja torfu. Dlaczego używam torf? Papryki lubią podłoże lekko kwaśne, a więc pomiędzy sześć sześć i pół P H. Także najlepiej w, właśnie w takiej lekko kwaśnej ziemi rosną, owocują. Daję troszeczkę ziemi i wyjmujemy. Jak widzicie, mają niewielką ilość korzonków, także sadzę je tylko do obręczy doniczki, dlatego że resztą część pozostawiam na wodę. Także wypełniam około pół doniczki i wyjmujemy. Następnie dokładnie w koło obsypuję leciutko, bardzo leciutko ubijam i następną. W tej chwili tylko obficie je podleję i odstawiam w słoneczne miejsce. Papryki uwielbiają, kochają kąpiel słoneczną, a więc musimy im zapewnić jak największą ilość słońca. No i zarazem temperatura. Papryka jest dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o temperaturę i podłoża, i temperaturę otoczenia. Także dwadzieścia cztery stopnie papryka w tym momencie będzie wymagała, ażeby dalej ładnie rosnąć.